Ciesz się, bracie szwoleżerze, masz protekcję w Belwederze.
Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika goń, goń, goń.
Ty troglodyto, ty zmoro grudniowa, radziecki bandyto, ty szujo wojskowa, ty błaźnie z psiej dupy, plugawa padlino, warchlaku zapluty, ty synu goblina, ty wieprzu zasrany, sowiecki tyfusie, ty kundlu blaszany, przeklęty brutusie, czerwona rzeżączko, zdradziecki komuchu, narodu bolączko, zawszony eunuchu, bezmózgi pajacu, ty chuju garbaty, zapchany sraczu, bydlaku parchaty, ty ruski bękarcie, szalony matole, sługusie czarci z wysokim czołem, łachudro plugawa, spleśniały hyclu, pijawko głupawa, przekupny szpiclu, ty kiszko stolcowa, ty krwawy tyranie, fujaro jałowa, zapchlony baranie, ty klaunie żałosny szkodniku, ty szczurze, kanalio z kompostu, frajerze w mundurze, złamasie osrany, kacapski wymiocie, ty cepie jebany, ty flegmo na płocie, zgrzybiała ohydo, sflaczały kutasie, złośliwa gnido, kremlowski cieniasie, oprychu na rozkaz zza wschodniej granicy za zdradę cię polska historia rozliczy.